Hej, witam wszystkich. Dziś taki dostałem sterownik do turbiny wiatrowej. Starego, jak pamiętacie, to odłączyłem w tej chwili. Grzałki wykorzystałem te same. No i czekamy na wiatr. Zobaczymy, co to będzie dalej. Jak to będzie wyglądało, jak to będzie pracowało, współpracowało z bateriami, z falownikiem. Baterię odkorkowałem. Później zrobię film na temat właśnie baterii, jak one wyglądają po roku pracy. Choć już dziś mogę powiedzieć, że nie jest źle generalnie. Tutaj widzimy, jak są naładowane. Tu jest produkcja z paneli. dwa procent, bo światełko tutaj używam. A jak wyłączymy, to moje światełko, o, i proszę bardzo. Nic nie używamy prądu. No, dalszy film będzie później na temat właśnie tego regulatora do turbiny. Może wcześniej jeszcze znajdę chwilę czasu i zrobię na temat tych, jak już wspomniałem wcześniej, baterii trakcyjnych, więc zobaczymy, co to będzie. To na razie by było tyle. Pozdrawiam, do zobaczenia.